Cześć, witajcie moi drodzy, z tej strony jak zwykle pandolar, a to kolejny materiał z naszej serii Pierwsze Wrażenia, czyli serii, w której prezentuję wam pierwsze wrażenia z danego pojazdu. Dzisiaj WZ-131 GFT, czyli chiński TD szóstego poziomu z drzewka właśnie, jak sam powiedziałem, chińskiego do WZ-113 GFT. Jeżeli chodzi o ten czołg w moim garażu, rozegrałem nim obecnie trzy bitwy, w sumie to dwie, na ten moment trzy, bo jest troszkę nakićkane w nagraniach, więc rozegrałem nim te dwie bitwy. Drugą bitwę zobaczycie właśnie jako bitewkę. Czołg jest na prawie pełnym stoku, pomijając radyjko, które mam z jakiegoś innego pojazdu. Nie ma tu ani działa, ani silnika, ani gąsienic, także najlepsze z tego czołgu jeszcze przede mną. Jeżeli chodzi o ten pojazd, ma on na tym dziale 180 średnich uszkodzeń i 145 penetracji. Szybkostrzelność to 15 pocisków na minutę, a czas ładowania działa to 3,9 sekundy. Czas celowania to 1,5 sekundy, a rozrzut 0,31 na 100 metrów, także całkiem fajnie. Jednakże największą wadą tego działa, a właściwie w ogóle całej tej linii, jest opuszczanie, minus 5 stopni i tu mamy ten problem, że jeżeli źle się ustawimy, to nie jesteśmy w stanie opuścić działa na przeciwnika. Także warto mieć to na uwadze, że depresja jest tutaj naprawdę słaba. Jeżeli chodzi o żywotność, mamy 620 punktów HP, 35 pancerza z przodu, 20 z boków i 20 na tyle, co sprawia, że nie tylko nic nie odbijamy, a jesteśmy bardzo podatni na pociski odłamkowo burzące. To też warto mieć na uwadze, grając tym pojazdem, że szóste, a tym bardziej siódme tiery spokojnie haekiem mogą nas przebić i zadać nam naprawdę duże obrażenia, gdyż pancerz jest papierowy. Jednakże papierowy pancerz nadrabiamy prędkością 50 km na godzinę do przodu i 18 do tyłu i to bez turbosprężarki. Naprawdę fajny wynik. Także dostajemy tutaj mobilny czołg z całkiem znośnym działem, który nie ma pancerza. Jeżeli chodzi o moje wyposażenie, w standardzie mamy tutaj mały zestaw naprawczy, małą apteczkę i dużą gaśnicę, 45 pocisków zwykłych i 15 goldowych, a jeżeli chodzi o wyposażenie, mamy tutaj mechanizm dosyłający, mamy tutaj wentylację i mamy tutaj ulepszone celowanie. Jak widzicie, tu, tu i tu, szybkie takie zbliżonko. Taki zestaw sobie wybrałem, uznałem, że on będzie najlepszy do tego pojazdu. Jeżeli chodzi o załogę, to to jest w sumie taki pierwszy poważny czołg u mnie z tej linii, dlatego też załoga jest stosunkowo nowa. Mamy tutaj zaledwie dwa perki, na pierwszym jest bija, na drugim jest kamuflaż i tutaj jako perk dodatkowy u dowódcy zwiększenie zasięgu widzenia, żeby mógł grać po prostu z większej odległości.
No i tak się statystyki prezentują. Ja was zapraszam do bitewki i tam zobaczycie już, jak ten czołg sprawdza się na polu bitwy. No i moi drodzy, jesteśmy już w bitewce. Mapa to Redshire, jak widzicie losowanie na tiery 6 i 5, także losowanie bardzo dobre. To jest druga bitwa tego samego dnia i w sumie jeszcze dopiero uczyłem się tego czołgu, dalej się go w sumie uczę, no bo mam na nim dwie bitwy. Generalnie, jak widzieliście, jest on stokowy, no i uznałem, że spróbuję zagrać trochę jak takim klasycznym TD-kiem, no bo nie masz tu za bardzo pancerza, masz bardzo słabe opuszczenie działa, także uznałem, że po prostu spróbuję pograć troszkę z dystansu i na tej podstawie będę próbował robić damage, nie? Przewagą dla mnie jest to, że jednak gramy na tiery niskie i moje działo będzie tu w miarę sensowne, więc jadę sobie tu na górkę i będę próbował sobie tutaj tych wrogów po prostu punktować. Jak to wyjdzie w praniu, to zaraz zobaczycie. Wyjątkowo szybko udało mi się zdobyć fajną bitwę do odcinka. Rzadko mi się zdarza już w drugiej bitwie stokowym czołgiem rozegrać coś ciekawego. Ale na ten moment, jak widzicie, no nawet se to jeździ, nie jakoś super szybko, ale też nie jakoś super wolno. Tak w sumie nic specjalnego, jak mam szczerze powiedzieć. Nie czuć tutaj, że macie jakiś wyjątkowy pojazd. Tu jak widzicie mamy teraz przeciwnika i Kelwarier dostaje za 209 i kończy swój żywot za sprawą moich sojuszników. Więc mój plan powiódł się, przynajmniej ten początek. Udało mi się coś trafić tutaj na przejeździe, bardziej celowałem, moi drodzy, szczerze mówiąc, pozwolę sobie zatrzymać, w te obszary. Liczyłem, że coś tu trafię na przejeździe, ale skoro tu się ziomek wychylił, no to dlaczego miałbym nie skorzystać z tej okazji? Teraz widzę tego T1 Heavy, więc chciałem w niego postrzelać, no ale widzę, że jest za domkiem. No szukam sobie okazji na ten moment. Większa część bitwy dzieje się właśnie po tamtej stronie. No i mamy teraz TDK, udaje mi się trafić pierwszy strzał. Udaje mi się trafić drugi strzał i czy uda się gościa wykończyć? Niestety, a nawet stety dobijają go moi sojusznicy. 3 do 1 dla nas. Zrobione już 600 damage'a, także HP mamy praktycznie spłacone. A ja dalej czekam sobie na jakąś okazję. Po prostu nie bardzo miałem tu możliwość manewru, bo jak widzicie po mojej stronie jest tylko sztuk 3 i jeden czołg ciężki. No i teraz lighty się ruszyły, co jest naprawdę spoko, bo dzięki temu będziemy widzieć, co się dzieje z przodu. Człowiek się bał wyjechać, bo często jak tutaj wyjedziesz, to dostaniesz salwę. Jak nie od lewej strony, to Od przodu po prostu te deki cię zjedzą, więc trzeba tutaj bardzo, bardzo ostrożnie grać i ja też z tego założenia wyszedłem. Ale widzę, że jest lajcik, tak jak wy widzicie, celuję sobie w tamte obszary. Chociaż widzę, że on nic nie wykrywa, więc uznaję, że dobrym pomysłem będzie przemieścić się trochę. Zmienić miejscówkę, może właśnie bliżej tutaj, może podjechać nawet, bo skoro nie ma przeciwników, to może zająłbym ich górkę i stamtąd spróbował kogoś punktować. O wiecie, nie mylmy klasycznej gry TD-kiem z kampieniem, bo to nie o to chodzi, nie? Więc po prostu skoro mam teraz okazję, no to zmieniam miejscówkę, gdzie dalej będę bezpieczny, bo jak widzicie jest tu ten wielki kamień i po prostu znowu mam jakąś tam osłonę. Tu patrzę teraz na górkę, czy mogę kogoś trafić. No i jak widzicie teraz zauważyłem KW1, także zaraz postanawiam tam kolegę przywitać. Jak widzimy, on się cofa, no ja tutaj jeszcze widzę dwa TDki, no ale postanawiam, że podejmę to ryzyko. I jak widzicie, teraz niestety obrywam, ale również trafiam za 159. No niestety, dwa strzały teraz dostaję, ale widzę znowu wroga, no i w Excalibura klepię sobie za 180. 4 do 4 coś tu człowiek oberwał, ale już ponad 900 damage'a na moim koncie, także całkiem spoko. No i teraz patrzę co dalej. Widzę tutaj znowu, że kolejny tedek wrogów się pojawił, więc postanawiam, że w niego będę teraz strzelał. Dodatkowo jest tu ten Excalibur, więc on też jest całkiem fajnym, przyjemnym dla mnie celem. Jak widzicie, gdzieś tu sobie celuję i nawet udaje mi się coś trafić. No jeżeli chodzi o celność tego działa, jest ona całkiem spoko, tak realnie odczuwalna w bitwach, że da się coś tym trafić z większej odległości. Aczkolwiek też bym nie przesadzał, nie? Bo też nie jest ona jakoś turbo super. Plus mamy tutaj problem z opuszczeniem działa, więc raczej musimy się ustawiać tak, żeby przeciwnika mieć na wprost, ewentualnie z lekkiej górki. Nie jest to normalny problem chińskich czołgów, że mają one słabe opuszczenie działa, ale jak widzicie już 1300 damage'a na moim koncie, 7 do 5. No i widzę tego lajcika tu, na niego szczerze mówiąc trochę liczyłem. Tutaj się tak bałem podjechać, bo nie wiedziałem, gdzie jest ten sztuk 3, nie? Co on teraz robi aktualnie.
Więc sobie po prostu czekam, wiecie, ostrożna, statyczna gra. To jest coś, na co trzeba się przygotować, grając takim pojazdem, bo on nie ma pancerza, on nie ma za dużo HP, więc jadąc do przodu na pałę bardzo szybko nasza bitwa się zamyka. Plus każda miejscówka musi być przemyślana ze względu właśnie na opuszczenie działa. Także jeżeli kiedyś zdecydujecie się na tą linię, to przynajmniej przy tej szóstce bierzcie sobie to pod uwagę, że czołg ten po prostu jest dość specyficzny i o ile da się nim zrobić fajny wynik, tak naprawdę gra musi być przemyślana w każdym aspekcie. Musicie przemyśleć, gdzie chcecie jechać, po co chcecie jechać i czy będziecie mieli odpowiednie opuszczenie działa w danym miejscu. No teraz widzicie, nasi podjechali, niszczą te TD-ki. Ja tu próbuję coś przycelować, ale jak widzicie, niestety przeciwnicy na tyle dobrze się kitrają, że nie jestem w stanie tutaj nic strzelić. Teraz już jest 9 do 5. Widzę, że bitwa będzie raczej wygrana, więc postanowiłem, że zagram nieco agresywniej, bo po prostu jak zginę, to trudno, moi sojusznicy już teraz powinni spokojnie sobie poradzić. Więc mówię YOLO, jedziemy do przodu i spróbujmy jeszcze zrobić jakiś damage. Jak widzicie 10 do 5, także bitewka już na pewno wygrana, teraz już 10 do 6. No ale to tak wiecie, to tak się rotuje, ale patrząc na ilość HP i na to, kto tutaj prowadzi zdecydowane natarcie, no to raczej zwycięstwo było już po naszej stronie i wiedząc to uznałem, że już chcę zaryzykować, żeby po prostu zrobić lepszy wynik, także jadę do przodu, 12 do 6. No i szukam tych przeciwników, tu widzę, że był ten czołg ciężki. <clears throat> Jeszcze gdzieś tutaj jeszcze sztuk 3, który zabił AMX-a i gdzieś jeszcze kryje się artyleria. Postanowiłem podjechać trochę na wzniesienie i teraz jak widzicie widzę tego Heavika, obrywa ode mnie za 188 i dobijają go moi sojusznicy. Już dwukrotność HP spłacona z lekką nawiązką, ale to jeszcze nie wszystko, bo oczywiście chciałbym jeszcze tego damage'a zrobić, jednak fajnie byłoby zbić gwiazdkę z dobrym wynikiem, także czekam jeszcze dalej. No i udaje się, znajduję artę w tym momencie. Niestety nie trafiam, a szkoda, moi drodzy, szkoda tej artylerii. No i jeszcze mamy sztuka 3, jak widzicie trafiam teraz i to był mój ostatni strzał, 1650 damage'a na moim koncie, także prawie trzykrotność HP spłacona. I tak się ta bitwa prezentowała, moi drodzy. Przejdziemy sobie jeszcze do podsumowania i screenów końcowych i tam się już ostatecznie z tym pojazdem rozliczymy.
No i moi drodzy, jesteśmy już na screenach końcowych. Jak widzicie, trzecia klasa, ogień skuteczny. No i tutaj jeszcze jeden medal, wsparcie to jest chyba, jeżeli chodzi o wynik, jak widzicie, pod względem damage'a drugi najlepszy w drużynie, fragów nie miałem i pod względem expa jestem tutaj na lokacie piątej. Jeżeli chodzi o bitwę, no to jak widzicie 12 strzałów oddanych, 9 trafionych i 9 przebić, także całkiem niezła skuteczność. Z dystansu większego niż 300 metrów prawie wszystkie obrażenia, jak widzicie, więc czołg całkiem nieźle snajpi. Jeżeli chodzi o przejechany dystans, to 1,5 kilometra. No i asysty prawie tutaj nie miałem. Za tą bitewkę wyszłem 15 tysięcy na czysto, ale nie używałem golda i też nie zostałem dotkliwie raniony, także warto to mieć na uwadze. Niemniej, jeżeli nie używacie golda, raczej będziecie wychodzić na plus, a czołg jest całkiem przyjemny w grze i nawet na tym stoku mogę go spokojnie polecić. Zawsze przy gorszym losowaniu możemy wspomóc się goldem, który ma tej penetracji więcej, a na szóstkach i piątkach radzi on sobie wyśmienicie, jeżeli tylko oczywiście dobrze wykorzystacie mapę i atuty tego czołgu. Także moi drodzy, ja wam ten czołg jak najbardziej polecam, uważam, że jest to fajna szósteczka i na pewno nie będziecie się z nią mordować, o ile lubicie klasyczne TD-ki i znacie mapę, bo to jest tutaj kluczowe, ze względu na depresję musicie naprawdę znać te mapy, bo jeśli źle pojedziecie, to przeciwnik będzie was tłukł, a wy nie opuścicie na niego działa i będziecie się wkurzać, jaki ten dolar jest zły, bo wam polecił syf. Także mając to na uwadze, przemyślcie sobie, czy chcecie taki czołg posiadać. Ja wam dziękuję za oglądanie, napiszcie koniecznie w komentarzu, co wy sądzicie o tym właśnie pojeździe, czy go macie, czy go nie macie, czy planujecie robić chińskie dedeki, czy już może macie tą linię skończoną i jakie macie wrażenia z tą linią związane. Chętnie sobie wszystko poczytam. Zostawcie oczywiście łapkę w górę i suba, bo to zwiększa zasięgi kanału i pomaga mi się rozwijać. Dziękuję jeszcze raz moim sponsorom, dzięki wam mogę tworzyć te i inne treści. No i widzimy się, moi drodzy, już niedługo. Hej ludziska, piona!